No cześć, gwiazdeczki, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. I <laughs> dzisiaj kontynuujemy sobie tą serię, co yy, rozpo, tak jakby analizujemy różne takie dramy internetowe, ale i nie tylko, tak jak pamiętacie, mówiłem wam w poprzednim odcinku. Yy, będziemy sobie dzisiaj rozpatrywać takie te sytuacje internetowe, no nie? I oceniać, czy to jest prawda, czy może to jest nieprawda. Pam, no. E, także to może już bez przedłużenia. Dzisiaj zajmiemy się sprawą taką, na początek to może wdrożę, że ostatnio w polskim internetach jest tak sprawa K-popu czy coś. Dlatego dzisiaj e, akurat na pierwszy ogień idzie e, to, w, w, w jaki sposób ma ten cały K-pop wpływ na Polskę, ponieważ jak wiecie, od dłuższego czasu w internecie no pojawia się tak jakby, tak jakby taka moda na to, nie? Że, że wiecie, że mm, taki styl japoński, styl chiński, styl, styl koreański. Yy, I to jest właśnie dość ciekawa sprawa. I będziemy oceniać, czy kto ma jakiś taki, wiecie, taki negatywny wpływ tak jakby na nasz kraj, czy, tak, czy raczej pozytywny. E, dużo teorii też się z tym wiąże, tak jakby no nie wiadomo, skąd się to wzięło właśnie, że Polska zaczęła rozpowszechniać taki styl bardziej japoński, taki, e, że bardziej wzorują się na Korei, tak jakby, no i to, to się wiąże z K-popem, no nie? Ale można powiedzieć, że w tym odcinku generalnie zajmiemy się Rembolem, a konkretnie jego tak jakby twórczością, która tak by się zmieniła. I przede wszystkim, no tutaj będę wam opowiadał o tym całym K-popie i tak dalej, ale tak jakby chciałem poruszyć też tego jego temat, no nie, bo tak jakby od niedawna tak jakby stało się, tak jakby, nie wiem, <laughs> K-popiarem, K-popiarzem. W ogóle kiedyś istniał w ogóle w internecie jako taki zwykły, wiecie, śmieszny youtuber, a teraz właśnie zmienił styl i tak jakby stał się tak jakby, nie wiem, moim zdaniem jest to tak jakby lepsza wersja jego i fajnie jakby tak pozostał. Bo tak jakby, no cały, cały czas, jak wiadomo, jest śmiesznym internetowym i tak dalej, natomiast myślę, że ta jego nowa wersja bardziej, że tak powiem, no odpowiada, nie wiem czy, no mi na pewno, ale ludziom też myślę. Myślę, że jest to taka fajna y, metamorfoza i też, też to jest nawiąz- nawiązanie do tego, tak jakby do tej, wiecie, że tam Japonia przyjmuje świat i tak dalej. Y, Co, no i też opinię pozostawiam wam. E, ale jeśli chodzi o mnie, na przykład jeśli chodzi o Koreanki, no to e, tak jakby w ogóle, wiecie, nie, nie gustuję w nich, bo jest to zupełnie inna rasa. E, no tak jakby no z tego co wiem, to mają tak jakby dużo zalet, że na przykład e, bardziej dbają jakby, tak nie wiem czy bardziej, ale w ogóle dbają o siebie, albo że nie lubią niskich mężczyzn na przykład, albo z blond włosami, co też jest takie e, fajne dosyć według mnie. Że i tak, i tak dalej. Ja oczywiście gustuję w naszych pięknych polskich dziewczynach. Po prostu je kocham. Dobra, także przechodząc do drugiej sprawy. E, jest to sprawa tego w ogóle Teenz, no nie? O którym jest od jakiegoś czasu głoś, głośno na polskim YouTubie w ogóle. Zauważcie, że polski YouTube już umiera, a tutaj jednak dzięki jakimś takim większym ekipom, no to jednak e, zostaje to jednak utrzymane, no nie? Te wyświetlenia i tak dalej. E, i, to, I ostatnio, jak nie wiem, czy kojarzycie, e, jest nowa jakby członkini, że tak to nazwę, zespołu Teenz, e, jakaś tam Julia Sanczenko i tak jakby były teorie, że nie wiem, że, że ona coś tam popsuje, że to ona się nie nadaje, że to nie będzie to samo, albo że nie wiem, należy do jakiejś mafii, co w ogóle jest dla mnie niby e, absurdalne, ale dzisiaj to rozpatrzymy, że nie wiem, że, że jest szkodliwa i tak dalej, że było lepiej jak y, był, wiecie, normalny skład, że myślę, że to też może być przez to, że ludzie się przyzwyczaili do starego składu. Y, to jest sytuacja normalna, że przyjęli jakiegoś nowego członka, to nie jest tak, niektórzy uważają, że to jest jakiś, nie wiem, chory, że jakieś tam łapówki dostaje ta osoba, czy coś, czy daje, że nie wiem, że jest to w ogóle jakieś kosmici zamieszkane, to w ogóle są jakieś teorie, nie wiem, do obalenia. E, ale w ogóle tak pomijając to, to warto poruszyć ten temat chociażby, chociażby dlatego, że takie, no może nie Gen Z, może nie ekipa, ale no takie coś jak Teenz, no to jak widzicie, no jest to tak wyreżyserowane, że no jest to sytuacja, co jakieś tam, nie wiem, firmy czy coś, tak by zapłacili na pewno im rodzicom i na przykład wynajęli dom, w którym będą mieszkać, bo raczej tacy młodzi ludzie raczej się nie organizują tak na sto procent samemu, no nie, żeby takie grube akcje odwalać, no też widzicie, że mieli studio, w którym nagrywali i tak dalej, także to jest wszystko takie, wiecie, no To jest niby takie, że wiecie, jakaś tam firma wykupiła ich po prostu i oni to, myślę, że robią za pieniądze. I to jest takie dość specyficzne dla mnie, jeżeli miałbym oceniać Teenz, no bo niby lubię ich oglądać, no ale z drugiej strony e, widać, że jest to takie, no bo który na, nastolatek e, ma takie życie? No, no żaden, no raczej wszyscy raczej chodzą do szkoły, jeżdżą autobusami, spotykają się ze znajomymi, no ale to nie wygląda w ten sposób. Także co, myślę, że to chyba na tyle by było w tym odcinku, bo dużo się już nagadałem. Zostawcie lajka, subskrypcję. Odwiedzajcie mnie na różnych portalach, już chyba to kiedyś reklamowałem. Eee, myślę, że wszystko i jakiś tam w nowym odcinku na pewno się w jakimś spotkamy. Eee, co to by było, myślę, na tyle i do zobaczyska.